Dzień dobry. Na 18 stycznia przypada Międzynarodowy Dzień Kubusia Puchatka. Dzisiaj swoje 140. urodziny obchodzi autor przygód Kubusia, czyli pan Alan Alexander Milne. Nie wiem, czy wiecie, ale pan Milne stworzył tą historię, patrząc jak jego syn, Krzyś, bawi się swoimi ukochanymi maskotkami. Z okazji święta Kubusia przeczytamy sobie dzisiaj adaptację Disneya Kubuś Puchatek poznaje smaki, oczywiście na podstawie książek pana Alana Aleksandra Milne. Każdy swoje ma przysmaki. Jeden mlecze, drugi maki. Ale nikt nie lubi błota, nawet kiedy przyjdzie słota. Spójrzcie na kłapouchego, czy powiecie mu smacznego? Niech do błota lecą muchy, niech w nim skaczą też ropuchy, ale nie nasz kłapouchy, który w słońca czas i w pluchy, ostrzy zębów ostrych kosę, na soczysty, pyszny oset. Kwaśny, twardy i kłujący, trzaskający i chrzęszczący. A to cóż za maskarada? Kubuś swą piżamę zjada. Jeść bawełny nie wypada, bo to nie jest żadna gratka. Dla niedźwiadka, dla Puchatka. Niech bawełnę na śniadanie miś natychmiast gryźć przestanie. A to jest już co innego. Najeść miodu się lepkiego, słodziutkiego, żółciutkiego, pożywnego, sycącego. I tym miodem zalać brodę, to jest dobre na urodę. A w dodatku wam dopowiem, że to dobre też na zdrowie. Nie, to nie jest uczta nowa. To konewka jest stalowa, która nie jest na mój gust, więc nie wezmę jej do ust. I wam też poradzę szczerze, ani człowiek, ani zwierzę, niech jej nikt do ust nie bierze. Zamiast stali i konewki, królik woli jeść marchewki, tak pachnące i chrupiące, że aż oszałamiające. Dzięki temu, że je je, nigdy się nie czuje źle. Cóż wyprawia to maleństwo? To nieprawdopodobieństwo. Mali, średni oraz duzi nie chcą mieć kartonu w buzi. A maleństwo, patrzcie sami, niczym placek z jagodami, układankę pałaszuje, mówiąc, bardzo mi smakuje.
Niech położy kres szaleństwu mama i niech da maleństwu jabłko słodkie i soczyste, okrąglutkie, twarde, czyste. Bo kto jabłka często je, bardzo dobrze czuje się. Hej, prosiaczku, bardzo proszę, przecież piłka to nie groszek, nie warzywo i nie owoc. Musisz się odżywiać zdrowo. A ta piłka jest gumowa, do jedzenia niegotowa. Niegotowa i niezdrowa, zaraz cię rozboli głowa. Uf, prosiaczek ją odłożył i nie połknął, i nie spożył. Zamiast niej za chwilę będzie gorzkie, twarde jadł żołędzie. Żołądź zawsze jest przyczyną, że z wesołą chodzi miną. A jeżeli chcecie poznać więcej przygód i historii Kubusia Puchatka i jego przyjaciół ze Stumilowego Lasu, zapraszamy do Trzynastki, gdzie w naszym księgozbiorze znajdziecie bardzo wiele opowieści ich przyjaciół. A ja życzę Wam bardzo miłego dnia i do zobaczenia.